Hej, cześć, siemanko wam wszystkich witam was w kolejnym odcinku The Elder Scrolls V Skyrim. I wiem, że troszkę nie było odcinków z tej serii, dlatego postanowiłem nagrać coś z tej gry. Naszła mnie taka ochota. Dzisiaj w ogóle chciałbym zająć się takim troszkę, jakby to powiedzieć wam, wątkiem fabularnym. Czyli gdzie to może być? Biznesowe podejście. Nie. Ja zaraz wam powiem. Powrót do korzeni. Nie. Spotkaj się nieopodal. Nie. O, to będzie to upadły. To sobie, no nawet jest wytłuszczonym takim większym drukiem. No okej. Zobaczmy, co tutaj mam, ponieważ w Skyrima chyba już nie grałem z 2 miesiące. No. Jak widzicie, mam w ogóle inne spolszczenie i w ogóle musiałem wgrywać wszystko od nowa. I mi się coś źle wgrało. Nie ma po prostu polskich znaków. Dobra, udźwig. Udźwigu mam nawet spoko. Mogę jeszcze dużo, dużo rzeczy zmieścić. I tak, gdzie to jest? To jest tutaj. Nie mam chyba ostatnich dwóch odcinków, jakich nagrałem na YouTube'a. Nie ma ich po prostu. Ten save mi się skasował z tamtymi dwoma nagraniami. Po prostu. Czekajcie, bo się zamotałem. Jeszcze raz. To, co jest na YouTubie, nie ma tego w tej grze, ponieważ to, co było na YouTubie, zapisałem, ale po formacie nie było już tych save'ów, dlatego tamte rzeczy musiałbym przechodzić jeszcze raz. Siemanko!
Udało ci. Niedobrze, że się zgodziłem na pertraktację.
Otóż to jest właśnie dalej, kontynuujemy ten wątek fabularny.
Siwobrodzi nie powinni się mieszać w takie sprawy.
Nie martw się, nakłonię do zwarcia w pokoju, tak jest.
Pokój? Śmiem wątpić.
Czyli tak, my
Jeszcze nie znużyła ich wojna.
musimy się tutaj spotkać.
Ale nie martw, zajmij miejsce u stołu obrad.
Wszyscy chyba przyjść.
Zobaczymy, jaką to mądrością uraczą nas wojownicy Skyrim.
Przyjść, przyjść, przyjść. A wy tak tu. Hejże, hejże. My musimy tu po prostu przyjść i usiąść przy sali obrad, gdzie będzie tak jakby będą trwały negocjacje i po prostu musimy, jakby to powiedzieć, wynegocjować pokój.
Więc jesteś Arn Gillich, tak? Wiesz, po co tu jesteśmy. Wpuścisz nas, czy nie?
Ej, czemu mam takie ściny?
Cię tu nie zapraszam. Nie jesteś mile widzianą osobą.
Hejże, hejże. Mam ogólnie 60 FPS-ów mam podczas nagrywania.
Mamy takie samo prawo zasiadać w tej radzie jak wy wszyscy.
Patrzcie, jak to fajnie płynnie teraz chodzi.
A w zasadzie nawet większe, gdyż to my wskazaliśmy smoczemu dziecięciu jego ścieżkę.
Yeah. To jest normalnie ogień. Ogień w szopie.
No, ale te ściny mnie irytują. I zauważyłem, że te ściny mam tylko w tym programie Mirillis Action, a jak nagrywam Frapsem, to tych ścin nie ma.
Arogancka duma doprawdy nie zna granic.
Ale Mirillis Action pozwala nam właśnie na nagrywanie w lepszej wydajności gier. Po prostu nie obciąża aż tak procesora jak Fraps. I pliki po nagraniu ważą dużo mniej niż pliki po nagraniu Frapsem. Tak, to taka ciekawostka. Ej, no gadać szybciej, bo zaraz jak wyciągnę łuk. Wow. Ja mam w ogóle mój łuk? Jest. Bez skazy czy nadzwyczajny? Chyba tak. Ta nazwa tego łuczku.
Bardzo dobrze.
Ups.
Możesz wejść.
Dobra. Oni się chyba nie ogarnęli. Czy idziemy w tę stronę? Tak, idziemy tutaj. Dobra, czyli w lewo. Pewnie w prawo. Pewnie do góry. Chociaż może nie. Nie, idziemy tutaj, tak. O, jest, jest, jest. Wielki, okrągły stół. Sala obrad, tak zwana. Gdzie mogę usiąść? Szefunciu. Czekajcie. No, może muszę z tobą pogadać?
Musimy ich zmusić, by zauważyli niebezpieczeństwo, smocze dziecię.
Okej.
Smocze dziecię, wszyscy czekamy na ciebie.
Aha, czyli czekaj. To jest wolne miejsce. Czekaj, nie. Ty siadasz tu, ty siadasz tu, ty siadasz tu, ty siadasz tu. To jest wolne.
Proszę o zajęcie miejsca.
O! Siadać! O. Co jest? Jeszcze raz?
Smocze dziecię, wszyscy czekamy na ciebie.
O! Czekajcie. Ty siadasz chyba tu, ale ja tu ci podsiądę.
Skoro wszyscy już są, prosimy o zajęcie miejsc.
O! Ci musiałem usiąść tutaj. Dobra. Negocjuj rozejm.
Mam nadzieję, że wszyscy przybyli w duchu.
Nie. Znieważasz nas, przyprowadzając ją na rokowanie.
Och, teraz to będzie...
Twoją naczelną łowczynię wyznawców Talosa?
Pewnie ta część będzie dosyć nudna.
Nie trzeba było długo czekać.
Jak zawsze dyplomatycznie.
Patrzcie w ogóle jaka grafika.
Mam pełne prawo
Jeszcze chciałbym wam dodać, bo coś mi się wydaje, że oni tutaj będą dosyć długo pierdzielić głupoty, że niedługo pojawi się u mnie Dawnguard
Muszę upewnić się, że nie zostanie tu uchwalone nic, co łamałoby postanowienia kontydatu Bieli. Należy do cesarskiej delegacji. Nie będziesz mi dyktować, kogo mam zabrać na naradę.
na kanale, także będą lepsze odcinki chyba oraz różne modyfikacje typu
Jeżeli będziemy negocjować warunki negocjacji, to niczego nie osiągniemy.
lepsza grafika, nowe, jakby to powiedzieć,
To chyba dobra pora, aby smocze dziecię podzieliło się swoją opinią na ten temat.
shadery, może coś w tym stylu. Nowe modyfikacje po prostu.
Naprawdę, Ysmir, ale ci cesarscy dranie mają tupet, nie?
Tak, mają tupet.
Kto by pomyślał, że przyjdzie mi siedzieć przy jednym Stole z tą dziwką z Thalmoru.
<gasps> Kogo nazywać dziwką z Thalmoru? A co w tym złego? Poza tym Tullius tej też tak naprawdę nie chce jej tutaj. Dobra.
Może i tak, ale przyprowadzenie jej tutaj to celowa prowokacja.
Zgoda to...
Tullius musi wiedzieć, że nie damy sobą pomiatać.
Niech będzie pomyśli Tulliusa, później i tak będziesz musiał ustąpić pola chyba. A tu zgoda ta, to nada tę... Dobra.
Dobrze powiedziane.
Okej. Dobrze powiedziane.
Dobrze, Ulfriku. Ciesz się swoim błahym zwycięstwem. Thalmor będzie paktować z każdym rządem, który obejmie władzę w Skyrim. Nie mamy zamiaru mieszać się w waszą wojnę domową.
O ja cię. Och, kurde, same wojny, same wojny, a my musimy smoki bić.
Ha! Skyrim nigdy nie padnie na kolana przed Thalmorem.
Dawać, musimy smoki bić.
W przeciwieństwie do twoich cesarskich ziomków.
Poszła sobie.
Masz szczęście, że szanuję siwobrody, kalmarze.
Legacie, reprezentujemy tutaj cesarza.
Wybacz, panie, to się już nie powtórzy.
Siadać na dupsko. No.
Skoro już to ustaliliśmy, możemy rozpocząć?
Jakiś pokój musi być. Dobra, siadać wszyscy.
Na początku chciałbym coś powiedzieć.
Mów. Tylko szybko.
No to do dzieła.
Jedynym powodem, dla którego zgodziłem się uczestniczyć w Radzie, jest zagrożenie ze strony smoków. Nie ma o czym rozmawiać, jeżeli cesarstwo nie zgodzi się odstąpić od bezprawnych roszczeń wobec wolnego ludu Skyrim.
Smoki.
Wiedziałam, że się nie oprze.
Jesteśmy tu, aby podpisać zawieszenie broni, które pozwoli smoczemu dziecięciu rozprawić się ze smokami. I to tyle.
Okej.
Uważam, że sama zgoda na rozmowę z cesarstwem to wystarczająco hojny gest.
No to właśnie, no właśnie, skończcie gadać, musimy smoki bić!
Skończyłeś? Przyszedłeś terrorować?
Dobrze, miejmy to już za sobą.
No.
Możemy zaczynać?
No, to jeszcze nie zaczęliśmy.
Jarlu Ulfriku, generale Tulliusie, taka rada nie zebrała się nigdy wcześniej. Zjawiliśmy się tutaj na prośbę smoczego dziecięcia.
Na moją prośbę.
Proszę, aby wszyscy uszanowali ducha wysokiego Hrothgaru i zrobili co w ich mocy, aby w Skyrim zapanował trwały pokój.
No, zacznijmy już.
Kto pragnie rozpocząć negocjacje?
Do zbroi, do mieczy, do ataku.
Tak, bierzmy się do dzieła.
Idziemy na smoki. No, w końcu coś.
Chcemy kontroli nad Markarthem. To nasza cena za zgodę na zawieszenie broni.
O Jezu.
Po to tu jesteś, Ulfriku? Ośmielasz się pluć w twarz Siwobrodym, wykorzystując tę radę do własnych celów?
Nie pluj. Nie pluj w nich.
Elisif, zajmę się tym.
Generale, to niedopuszczalne! Nie bierze pan chyba tego żądania na poważnie. Mieliśmy się tu zebrać, by omówić warunki zawieszenia broni.
Elisif, powiedziałem, że się tym zajmę.
No zajmij się, zajmij się.
Oczekiwać, że oddamy ci Markarth przy stole obrad.
Oddacie.
Dzięki radzie dostaniesz to, czego nie zdobyłeś w boju, czyż nie?
Z pewnością Jarl Ulfric nie oczekuje czegoś za nic.
Tak.
Czego cesarstwo żąda w zamian?
byłoby do niego zupełnie
Zaraz. Generale, chyba nie zamierza pan tak po prostu oddać Markartu w ręce tego zdrajcy.
O Jezu.
Tak cesarstwo odpłaca nam za lojalność.
Tak.
Dość! Po pierwsze, wyjaśnijmy sobie coś. Ta rada to nie był mój pomysł. Uważam, że to strata czasu. Jesteś zdrajcą cesarstwa i zasługujesz na śmierć.
Okej.
Ja przynajmniej będę negocjować.
Ulfric, taki groźny byłeś?
Skoro jesteśmy na twoją prośbę, chciałbym się dowiedzieć, ile wart jest dla ciebie Markarth.
O, w końcu. Sorki. Oj, dla mnie Markarth.
W zamian za Markarth, źródło większości pęknina wydaje mi się najlepszym wyborem. Dobrze ufortyfikowana, łatwa do zaopatrzenia.
Masz rację, dobra.
Dobrze, że się zgadzasz. Zaczynałem się zastanawiać, po czyjej jesteś stronie.
No, zaraz możesz w pysk dostać, gnoju.
Smocze dziecię przemówiło, Tulliusie.
Nie rób z siebie takiego kozaka.
Markarth będzie nasz. Teraz zobaczymy, czy poprzesz swoje słowa czynami.
Idziemy stąd, na smoczki, chodźcie. Gdzie jest wino?
Zawiodłem się na tobie.
Przynieś wino.
Przyjąłem zaproszenie, gdyż zaufałem twojej reputacji.
O, wysoka reputacja.
Wygląda na to, że zamierzasz faworyzować Ulfrika. Teraz widzę, że to wcale nie są negocjacje. Już ja cię znam, Ulfriku. Jeżeli oddam ci Markarth, zaraz postawisz następne żądanie.
O Jezu.
Nigdy nie pokonasz cesarstwa i dobrze o tym wiesz.
Ojejku, ale ładne mury.
Mimo to jesteś gotów poświęcić tysiące istnień w imię własnej chorej ambicji. Już niedługo znów położysz głowę na pniu i tym razem żaden smok cię nie ocali.
Jak zwykle słowa cesarstwa są warte tyle, co nic.
O Jezu, oni tak chyba na cały czas.
Przestańcie! Czy jesteście tak ślepi na zagrożenie, że nie jesteście w stanie zażegnać swoich błahych sporów? Oto jesteście, kłócąc się o nic, podczas gdy los tych ziem wisi na włosku.
No właśnie.
Delfine, on jest z tobą? Jeśli tak, to lepiej mu powiedz, żeby powściągnął język.
On jest ze mną. I radzę wam, byście wysłuchali, co ma do powiedzenia, zanim zrobicie coś nieroztropnego.
Och.
Czy nie rozumiecie zagrożenia?
Tego szybciej, ziomki.
Nie wiecie, co oznacza powrót smoków? Alduin powrócił, pożeracz światów. Nawet teraz żywi się on duszami waszych poległych towarzyszy. Staje się coraz potężniejszy wraz ze śmiercią każdego żołnierza w tej bezsensownej wojnie. Czy nie potraficie choćby na chwilę odłożyć na bok swoich niesnasek, stojąc w obliczu śmiertelnego zagrożenia?
No, to racja. Chodźcie na tego smoczka. Co się tak na mnie patrzysz?
Nic mi nie wiadomo o końcu świata, ale ta Smocza sytuacja wymknęła się spod kontroli. Jeżeli zawieszenie broni pomoże smoczemu dziecięciu położyć kres tej groźbie, wszyscy na tym zyskamy. Pamiętaj o tym, Ulfriku. Wracając do zasadniczej sprawy. Dobrze wiesz, że nie możemy oddać Markartu na tych warunkach.
Ojeju.
Widzisz, co nam dają rozmowy z nimi?
Wyduś to z siebie.
Domagamy się rekompensaty za masakrę w Karthwasten.
O ja cię.
Zabijasz ludzi, o których rzekomo walczysz. Prawdziwi synowie Skyrim tak nie postępują.
Kłamiesz, cesarski pachołku! Moi ludzie nigdy nie splamiliby swego honoru takimi czynami.
Tulliusie, to nasza ojczyzna.
Nawet w odwecie za tę masakrę.
Cała krew przelana w tej wojnie jest na twoich rękach.
Smocze dziecię, co ty na to?
Idziemy na smoka.
Dobrze powiedziane. Chociaż raz zapłacisz za swe zbrodnie. Sądzę, że to najuczciwszy układ, na jaki możemy liczyć.
Tak, możemy już iść.
Wygląda na to, że doszliśmy do porozumienia.
W końcu. W końcu.
Jarlu Ulfriku, generale Tulliusie, tak się przedstawiają omawiane warunki.
Wow, ale mi ścina często dosyć.
Markarth zostanie przekazany siłom Ulfrika. Jarl Igmund ustąpi z tronu, a jarlem Markartu zostanie Tongvor Srebrnokrwisty.
Uuu.
Gromowładni wycofają się z Rift, umożliwiając cesarskim wojskom nieograniczony dostęp do terytorium.
Dobra, możemy już wstać?
Jarl Laila Prawodawca ustąpi z tronu, a jarlem Pękniny zostanie Maven Czarna Róża.
Nie mogę wstać. Fuck.
Gromowładni stosownie wynagrodzą masakrę w Karthwasten.
Dobra.
Czy obie strony się zgadzają?
Yes, of course.
Synowie Skyrim dotrzymają swojej strony umowy, o ile cesarstwo dotrzyma swojej.
No proszę was. Nie róbcie mi tego, no.
A ty, Elisif? Podobają ci się te warunki? Mów śmiało. Generał Tullius tylko czeka na twoje rozkazy.
Nie mam nic do powiedzenia temu mordercy.
O jać.
Generale, wiele razy dowiódł pan, że los Skyrim leży panu na sercu. Wierzę, że pańskie działania mają na celu ochronę naszych interesów.
Dziękuję ci, Elisif. Doceniam twą lojalność. Owszem, cesarstwo może przystać na
Skończ już pierdzielić, ziom!
zawieszenie broni do czasu spacyfikowania smoków.
No, no dobrze.
Ulfryku, po tym przyjdzie czas zapłaty.
O Jezu, tak, pocałuję ci się w policzek. No, idziemy, idziemy w końcu. Łup, łup, łup.
Smocze dziecię. Oddanie Markartu to sroga cena za
Obawiam się, że mamy problem. To
Co?
zawieszenie broni.
ostrza sprawiedliwość
Mam nadzieję,
Dobra, nie chce mi się z tym gadać.
wymaga przewidzia.
Pójdę tam.
Porównując je z Miejsc smoczych
Jarl Balgruufie,
Idę tam.
Delfin,
zakładam, że znacie plan smoczego dziecięcia.
Zabij Paarthurnaxa. Dobra, zabiję go. Zabłądziłem? A nie, dobrze.
Gotowy zrobić swoje.
Dobra, idziemy stąd, bo normalnie...
A ludzie pomogą ci zastawić pułapkę.
Ile można słuchać tych bzdur? Stek bzdur. Dobra. Wezmę sobie mapkę, gdzie musimy się udać. O, ślepy jestem. Tutaj, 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 tutaj. Jakiego krzyku? No nie, ja tam muszę wejść z powrotem. <gasps> O, o. O, o. Hop, hop. <laughs> Ojejku, ile można? To jest takie niesprawiedliwe. Dobra. Gdzie jest ten pajac? Dobra, tutaj gdzieś jest. A, fuck. Przecież...
Przewidziałem, nie porównując je z nie, a nie, jeśli wezwiesz smoka, nie musisz było.
Tak. Dobrze. Dobrze, mam.
Sądzę, że najprawdopodobniej.
Dobra, spoko, zrozumiałem. Spoko.
Przewidziałem.
Uuu, nowe słowo, nowy krzyk, nowe coś tam, coś tam, coś tam. Czy teraz mogę wyjść? Teraz mogę wyjść w końcu, nareszcie mogę wyjść. Dobra, dostaliśmy nowy krzyk. Tym krzykiem chyba mamy przywołać smoka z tego, co przeczytałem.
Zrób to, co należy.
Tak, zrobię to, co do mnie należy, tylko... Tu? Nie.
Paarthurnax zasługuje, by zginąć.
Och, coś gdzieś przede mną. Fuck, jestem taki ślepy? Tu jest, fuck. Nie widziałem tego, dobra. Jebadu. Dobrze, dobrze, szybciej, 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 szybciej. Trzeba grać, trzeba grać, trzeba expić. Cześć! Czy muszę iść do środka chyba? Yes, of course. Wchodzimy do środka. Ale emocjonujący odcinek, czyż nie? Kurczę, tyle się dzieje dzisiaj, tyle rzeczy zabiłem. Fenomen. Siema.
Życzę ci wielu szczęśliwych lat, Tanie.
Dobrze. Ja tobie też. What the fuck? No to po cholerę ja tu mi kazał mi tu iść, jak ja muszę stąd wyjść. No nie.
I co, i teraz muszę iść w tym... Co się w ogóle dzieje? Chyba muszę iść tu. Idziemy do góry. Idziemy, idziemy, idziemy do góry. Idziemy do góry. Ja tu byłem już kilka razy. Tak, kradłem klejnoty dusz. Kurde, jak mi oko swędzi. O. Okej. Jest tutaj ktoś, z kim mógłbym pogadać? Tutaj chyba ktoś jest. Może mam przyjść tutaj za dnia? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Prześpię się tak do 16 i zobaczymy, co się stanie. I hop. No i co, znowu muszę iść tu? No ej! Skyrim mi się buguje. Chyba że przespałem to coś. Tą wojnę, walkę, czy co to w ogóle jest. Okej, teraz muszę iść pograć z jakimś łebkiem, który jest na dole. Cześć.
Siwobrodzi wynegocjowali pokój między gromowładnymi cesarstwem.
Tak.
Jesteśmy gotowi.
Tak, ma pułapkę!
Moi ludzie czekają w gotowości.
Pułapkę na smoka! Zaczynajmy zatem.
Moi ludzie wiedzą, co robić. A ty zrób swoje.
Dobrze.
Los tego miast spoczywa w twoich rękach.
Zrobię. Dobrze. Już? Dobra, teraz muszę iść do góry na pewno. Wow. Strasznie nieogarnięte. Biegać z jednego pomieszczenia do drugiego pomieszczenia.
Kolejni wędrowcy.
Aż. Nieprawda, nie jestem wędrowcem, jestem tanem, gówniarzu. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, tu czekają na mnie. Yo, motherfucker, yo, yo, hyc. Nie mam planu. Chodźcie tu szybciej. Ale biegnie, patrzcie, jak on biegnie, ale suniesz, stary, na 60.
Czekamy tylko na ciebie.
Byłbyś najlepszy. Szybszy od Bolda. Czekacie na mnie, aha. Co ja muszę zrobić? Aha, wiem! Dostałem ten krzyk. Czekaj, gdzie są krzyki?
Wezwać tego
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Magia. Krzyki. Dostałem coś, wezwanie smoka. Patrz teraz.
jego smoka.
Patrz, ziomek, teraz.
Gotowi.
A! Zobacz! Gdzie jest ta bestia? O, wykonane, wykonane. Jeszcze raz krzyknę.
Słyszysz?
<gasps> Leci! Jaki wielki! Wow! O, krzyż, kuś. Zabrał go, łapcie go, łapcie go, łapcie go, łapcie, łapcie, łapcie. O, o. O, stary, sorry.
Nie trzeba było przyłazić.
Fuck. Strzelajcie do niego.
Spokojnie.
Jak spokojnie. Aha, dobra, musi wylądować. Zrąbałem, ale mam... Aha, dobra, nieważne. Wiem, co zrobię teraz. Przedmioty? Nie. Umiejętności? Nie. Kurde, magię chcę. Wezmę krzyk i teraz wezmę smokogrzmot. Twój głos sięga smoczej duszy, zmuszając bestię do lądowania. I to właśnie chcę. Fuck. Nie mam tego. Gdzie jesteś? Ololoci, patrzcie, jakie piękne. Smoki, to jest to, co lubię. O, stary. Sorry, nie mogę użyć nic. Nie mogę. Zbugowało mi się. Chodźcie, się schowam do środka może. O. Nie wiem, czy mam strzelać w niego. Chodźcie tu. Chodźcie tu, bo ja nie mogę nic zrobić. On tu musi chyba wylądować w środku, czyż nie? Chodźcie do środka, downy. Dlaczego mi się tak długo to respi? Ja wiem, co zrobię. Poddenerwuję go troszkę. Albo wiem, zrobię sobie save'a. Zapis. Bo coś mi się zrąbało i wczytam to. Tak. Bo no widzieliście sami, że ten smokogrzmot mi się nie chciał robić. Teraz się robi? Czy mi się wydaje? O Jezu, jakie mam lagi w ogóle, dlaczego? Nie wiem dlaczego. Nie dasz mu rady, masz pecha. Może to muszę mieć. Ale się chyba się kończy. Chyba jest już lepiej. Chodźcie tutaj do środka, on tu przyjdzie, mówię wam. Tak mu nic nie możemy zrobić. Jest silną bestią. God damn it. God damn. O, leci. Twoja dupa jest też wielka. Nic mi nie zrobisz, jestem odporny na ogień. Wyrwiesz mu serce. Nic mu nie zrobisz. Ale strzały lecą, lecą strzały. Kurczę, no ten smokogrzmot. On musi mi się zrobić, bo chodzi o to, żeby on tu wylądował. Bo oni nawet tak gadali, jak przyszedłem. Może to pułapka jest właśnie, ta pułapka, o której mówili. I to ma chyba spaść na niego. Tylko no krzyk mi się strasznie długo robi, no wybacz mi, ziomek. Ale to był długi proces.
Musicie wytrzymać jeszcze troszkę, już mi się ładuje pasek. Ups. Mówię wam, chodźcie go tutaj wpędzimy. No już jest lepiej, no już ten pasek już mi się prawie zrobił. Zaraz będę mógł użyć tumu. Schowam się gdzieś tu, o. A wy się z nim bijcie. No on musi tu wejść do środka, ziomy. Ale się z nim strzelają debile, nie? Prawdziwe debile. Łap to. Kurde, szybciej. Szybciej. Na co teraz czekam? Na ten pasek u góry, aż mi się on, że tak powiem, załaduje. Bo wtedy dopiero będę mógł użyć krzyku, dzięki któremu on nie będzie mógł się wznosić w górę, wiecie, o co chodzi. Tylko ja wezmę od razu na smokogrzmot, żeby później to nie był jaj. Strasznie długo mi się to coś expi. Nie wiem dlaczego. Chyba wylądował na dachu. Co, od nowa? Od nowa? Chłe, chłe. Dobra. Wow, dlaczego ja mam takie lagi? Tak, będzie zwycięzcą, tak jest. Jeszcze troszkę, no. Troszeczkę, ale fajna nutka. Tararatatata. Skyrim, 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 Skyrim. O, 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 o. Ładnie. Dobra. Nie może wlecieć w końcu. Na ziemię, szmato. Dobrze. W końcu mi się zrobiło to coś. Łap to, brzydalu. Dobrze, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, idzie, idzie. Skyrim, Skyrim, skakakarim. Ahaha. Kurde, że też nie widziałem, jak mu to na łeb spadło. I co powiesz teraz? O, nie możesz ogniem zionąć. A masz jeszcze jedno.
Dobra, porozmawiajmy z nim.
Insi, Waldu,
Zgadza się. Gdzie on się ukrywa, ten twój Alduin?
Wiele z nas zaczęło za jego plecami oczywiście.
Dobra. No okej.
Unslad Krosis. Udał się do jego wrota do Sovngardu Indor Sługują
Okay. Okej. Dobra, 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 w Sovngardzie.
Skoro odpowiedziałem na twoje pytanie.
Obiecujesz mi służyć?
Am? Służyć ci?
Aha, czyli tak.
Nie. Ni, tit. Krosis.
Czyli...
Tylko to, że oczywiście mógłbym tak z tobą polecieć.
Nie wiem, nie zrozumiałem. Czyli chyba chodzi o to, że jak ja mu daruję życie, to on mi pokaże, gdzie on jest.
Nie, jeśli jestem w ten sposób więziony.
W ten sposób. Dobrze.
Onikanko, możesz uwolnij mnie, a zabiorę cię do
Dobrze. Uwolnię cię. Ale najpierw łap. Uhu. W oko. W oko.
Niewiarygodne. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak długo czekałem na taką okazję.
Żeby go dotknąć?
Byłbym niezmiernie wdzięczny, gdybyś pozwolił mi przeprowadzić na sobie parę testów tylko i wyłącznie w służbie nauki.
Lol.
Odejdź, magu! Nie poddawaj próbie mej przysięgi danej Dovahkiinowi.
Dobrze.
Zapewniam cię, nawet mnie nie zauważysz.
Moi mili, na tym zakończymy ten odcinek.
Większość nie jest szczególnie dla tak dużego smoka jak ty.
Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do oglądania innych odcinków z tej serii. No i cóż, ja już się z wami żegnam, także trzymajcie się wszyscy i pa pa!
Nie będzie ci brakować tych paru łusek czy kropel krwi.